Witajcie bardzo serdecznie. Kury mam już od dwóch tygodni i muszę się pochwalić, że pojawiły się pierwsze malutkie jajka. Przez te dwa tygodnie były cztery jajka. Dwa były zniesione w gniazdach, tak jak być powinno. No i dwa gdzieś na zewnątrz. Jeden był, jedno było tutaj o, pod kurnikiem, a drugie tam przy gałęzi kawałek dalej. Jak widzicie, no kury już e, trochę mniej się boją, nawet potrafią podejść e, do mnie, e, jeszcze nie jedzą z ręki, ale myślę, że to kwestia czasu. Co dzisiaj przygotowałem? Dzisiaj przygotowałem przede wszystkim coś nowego, coś czego kury jeszcze nie próbowały. O, zobaczcie, dynia. Dynia z własnego ogrodu. Wziąłem taką mniejszą, żeby zobaczyć, czy w ogóle będą zainteresowane. Myślę, że tak. E, trochę zieleninki, żeby, żeby miały, no bo zobaczcie, wybieg jeszcze niedawno był normalny, tak jak tutaj za płotem. Zielona trawka, jakieś tam chwasty, coś, coś tu rosło. O, a teraz po dwóch tygodniach no pustynia, pustynia, pustynia. Zostało trochę słomy z kurnika, którą kury oczywiście wynoszą. Ja zamontowałem tak na wyjście taką listewkę, żeby, żeby aż tak dużo tego nie szło. No ale nadal wypada. Dzisiaj będzie generalne sprzątanie kurnika. Czekam na paczkę od kuriera, właściwie od paczkomatu. Tam zamówiłem sandezję do suchej dezynfekcji. Czytałem, że podobno bardzo dobrze się sprawdza. Także dzisiaj wypróbuję to u siebie. Kury rano zostały oczywiście wypuszczone. Dostały świeżą wodę. Jedno poidło, tak jak mówiłem wcześniej, jest na zewnątrz. Drugie, o, w środku. I tam też jest karmidło z ziarnem pszenicy, kukurydzy. Nie mam śruty, nie mam śruty. Śruta jest zamówiona, powinna dojechać najpóźniej w poniedziałek, tak myślę. Dlaczego zamawiam śrutę? Bo nie mam śrutownika, a mielenie ręczne zajmuje bardzo dużo czasu, więc stwierdziłem, że zamówię troszkę, sto kilogramów mieszanki, pięćdziesiąt kukurydzy, pięćdziesiąt pszenicy. No i zobaczymy, zobaczymy co przyjedzie, jak to będzie wyglądało. Jeżeli będzie mi się sprawdzać, no to, no to będę zamawiał więcej. A jak będę miał problem, no to pewnie jakiś śrutownik mniejszy kupię, taki na własne potrzeby. No i zobaczymy. O, zobaczcie, jestem przy karmidle i już kury interesują się. Interesują się, co się dzieje. Zobaczcie, patrzą. Może zrobię tak, że o, rzucę im trochę ziarna.
No. Z prawej strony już podchodzi, już patrzy jedna, co tu się dzieje. Inne zaraz zobaczą, że dziobie i pewnie też podejdą. No oczywiście, oczywiście, już są. No dobra, ale przejdźmy do rzeczy, do tego, o czym dzisiejszy odcinek będzie. O karmieniu kur dynią. Słyszałem od znajomego, że, że bardzo smaczne jajka są. Ja tych dyń mam naprawdę sporo w ogrodzie. Przez przypadek właściwie posadziłem, dopiero później pojawił się pomysł kur, no i, no i powinno się sprawdzać. Jeżeli, jeżeli będzie fajnie to szło, to myślę, że na przyszły rok będzie tego więcej. Dodatkowo wczoraj na stacji benzynowej w ogóle e, tankowałem normalnie samochód i zobaczyłem, że sprzedają ziarna. Tam były różne. E, pszenica, kukurydza, jęczmień, żyto, owies, no i rzepak. Rzepak. Rzepaku nie mam, więc stwierdziłem, że wezmę trochę. I tutaj mam takie mniejsze karmidło i po prostu zobaczymy, czy kurom to smakuje. Może powinienem to dodać do tamtych karmideł, żeby wymieszać, ale dzisiaj na pierwszy raz na spróbowanie nie za dużo dodam tutaj. To się tak zamyka. To jest chyba w ogóle karmidło dla kurczaków, a może i nie, nie wiem. No takie mam. To dam kurom, zobaczymy, zobaczymy, czy będą zainteresowane. Myślę, że, że tak. Staram się dawać jedzenie w jedno miejsce, jeden obszar, o, może w ten sposób, żeby wiedziały, gdzie go szukać. No i co? I dynia. Dynia. Jak ją rozłupać? Zastanawiałem się dosyć długo. O, jeszcze zieleninkę wyrwaną gdzieś tam chwasty z ogrodu. A żeby miały cokolwiek, oczywiście im to donoszę. Nawet kilka razy dziennie, ile razy idę, to zawsze tam garść wezmę, żeby, żeby coś miały. O! No, są wszystkie na wybiegu. Są wszystkie na wybiegu. Chciałem powiedzieć, że rano one bardzo szybko wybiegają. Dosłownie otwierają się drzwiczki, nie, nie zdążę jeszcze tutaj zahaczyć na haczyk, a już część kur jest na dworze. Także szybko się oswoiły z wychodzeniem. No i co, co miałem zrobić? Miałem tą dynię im dać. Zastanawiałem się, jak to zrobić. Jak to zrobić? Trochę brudno, ale to nieważne. Jak dać im dynię? No i jak? Najlepiej rozłupać siekierą. Tylko że nie mogę znaleźć siekiery. Nie mam pojęcia, gdzie ona się podziała. Także spróbujemy zrobić to dzisiaj szpadlem. Jak będzie problem, no to będę kombinował dalej. Ale myślę, że powinno się udać. Szpadel oczywiście jest, pewnie u każdego na podwórku. Także polecam. Do wszystkiego się nadaje. I gwoździe wbijać, i kopać. No i zobaczymy, jak będzie z dyniami.
Za pierwszym razem. O. No i dynia przygotowana dla kur. E, może nawet lepiej, że nie siekiera, jakby to wyglądało, jakbym szedł do swoich kurek z siekierą. <laughs> Niektórzy by pomyśleli, że hodowla mi się już znudziła, ale nie, nie, nie. Tutaj może trochę rozłożymy, żeby miały w kilku miejscach. O. Widać, no. Troszkę się ubrudziło ziemią, ale myślę, że kurom to przeszkadzać nie będzie. No ale widać, no. Są nasiona duże. Są miękkie, więc powinny sobie bez problemu z nimi poradzić. No i ten miąższ, podobno właśnie o to, to jest dla kur podobno przysmakiem. Zaraz to sprawdzimy. O, rzuciłem tam kawałek. Już są zainteresowane. Oj tak. Oj tak, myślę, że będą zaraz walczyły o pokarm. Rzucę im jeszcze kawałek, no bo nie podejdą, nie podejdą, jak ja jestem tutaj aż tak blisko. O! Te odważniejsze już sprawdzają, co tam, co to za nowy przysmak. No i co? Deszcz pada, deszcz pada, dzisiaj trochę pochmurno. Także no mam nadzieję, że troszeczkę później będzie lepiej, żebym mógł posprzątać ten kurnik porządnie. No bo to już czas. Już jest dosyć brudno, a, a, a no jak będę to odkładał na później, to będzie tylko gorzej, więc, więc lepiej to robić na bieżąco. O, odsunę się troszkę. Nawet stanę tu lekko pod daszkiem. I zobaczymy, czy te kury będą zainteresowane dyniami. Myślę, że tak. Myślę, że tak. Zobaczcie. Odsuwam się i już idą. Jedno tu idzie do rzepaku. No. Na razie minęła. Troszkę będę ciszej, żeby ich nie straszyć. No i co te kury robią? Jedzą. Jedzą dynię. Dynia będzie ich nowym przysmakiem, coś czuję. No tych dyni w ogrodzie no mam około pięćdziesięciu. No czyli na moje sześćdziesiąt kur powiedzmy, że każda ma prawie jedną sztukę dla siebie. Pewnie, pewnie chciałyby więcej. Oj tak, widać to. Proszę, jak one... Jak im to smakuje, to widać.
Od razu. I tam zieleninkę też skubią, czyli widać, że im brakuje. Muszę, muszę donosić im więcej. No bo tu już po prostu przestało rosnąć. Widać, że o, wszystko jest wydziobane. Dużo słomy z kurnika. No tam dalej jest lepiej, ale nie chcę tam iść, żeby ich nie straszyć. Kury sobie ładnie jedzą. Dynia dla kur. Polecam. Widać, że im smakuje. Na dzisiaj myślę, że to wszystko. Kury dostały nową, nową specja-, nowe, nową rzecz dla nich. Nie wiem, jak to nazwać. Nowy specjał. Nowy specjał. Dynia dla kur. Będą niosły zdrowe, może pomarańczowe jajka z pomarańczowym żółtkiem. Podobno tak jest. Zobaczymy. Także to tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia.